No cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja oczywiście jestem BadDad, a to jest nowa seria, czyli Minecraft African Adventure. Czyli tak właściwie to jest zwykły Minecraft, tylko oczywiście z shaderami i wszystko będzie się działo na sawannie. Nie będzie innych biomów, tylko i wyłącznie sawanna. A więc ja już zacznę wydobywać drewno i tak mniej więcej powiem, jak, jak Minecraft muzykę, proszę ciszej. W ogóle wyłączmy. Jak mniej więcej wyobrażam sobie tą serię. Oczywiście jak zwykły Minecraft, czyli budowanie i takie inne, eksploracja. Ale właśnie y, dlaczego, zapytacie, wybrałem właśnie, ym, jakby to powiedzieć, sawannę. Co nie? Wyłączyłem ciebie. Fuck, dziwne. Słyszę nawet Minecraftową muzykę. Okej, a więc yy, ponieważ przez to, że BadDad to murzyn, no to pochodzi z Afryki. To nie jest taki amerykański murzyn, jest to Afryka, afrykański murzyn. Tak? I właśnie pokażę je swoje początki, czyli jak y, tworzy, jak się rozwija. A przez to, że w sawannie jest tylko jeden rodzaj drzewa, tak, czyli właśnie to, ta akacja, no to cóż, no to będziemy mieli y, więcej, tak właściwie, nie, jeszcze dębowy jest, ok. Będziemy mieli mniej rzeczy do, do jakby możliwości zbudowania. Y, Myślę, że będziemy budować y, właśnie w pierwszym odcinku, w pierwszych dwa jeszcze niczego nie będziemy budować. Jakby niczego. No pierwsze schronienie oczywiście będzie, ale chodzi mi o właśnie ten, o świnie, świnie. Właśnie, żeby nie było, mam y, ten y, poziom trudności na normal zafiksowany, czyli nie mogę go zmienić. Y, co do cheatów, nie ma, nie ma cheatów, czyli seria całkowicie czysta, w której niczego nie będzie, niczego będziemy mogli zmienić. Y, co do shaderków, które widzicie, y, jeżeli chcesz, żeby było w sześćdziesięciu F P S-ach, to będę musiał ich zmienić na mniej wymagające, tak, ale, ale jeżeli wam nie przeszkadza, ponieważ mi nie przeszkadza, to ogólnie tylko przy nagrywaniu, przy filmiku to tak wygląda. Fuck. Zacinam się. Dawno Minecraft nie nagrywałem y, ogólnie. Okej, więc mamy już pierwsze narzędzia.
Chciałbym pozabijać tych świń, ponieważ... No, ponieważ jest potrzebne mi mięsko. Właśnie, skoro to sawanna, to jakichś takich mega fajnych gór nie znajdziemy. A właśnie, co do domka, jaki ja chcę budować, to musicie napisać, czy chcecie, żeby on był taki zwykły na ziemi, czy żeby był w ścianie. No, zobaczcie, jaki to ładny taki ten. Tutaj ogólnie wszystko ładne, płaskie. Czy, chce, czy chcecie, żeby to było w ścianie, czy może pod ziemią jakieś tajemne laboratorium murzyńskie, hodowania świń i tak dalej. Czy będę dodawać do tej serii jakieś mody? Powiem wam tak, że pomyślę, pomyślę. Zapewne będę potrzebować tutaj takiego moda jak fuck, albo Ray Minimap, albo ogólnie coś na minimapkę. Dlaczego? Ponieważ jestem pewien, że zgubię się pewnego dnia i stracę swój dom. A żeby tego nie było, to, to, to... No właśnie. Chodź tutaj, no. Ja nie mogę. Co do Skyrima, to mam nagrany jeden odcinek. Najpierw zmontuję Minecrafta, potem dostaniecie Skyrima. I cóż, to chyba wszystko z tych tak jakby ogłoszeń parafialnych, które miałem wam powiedzieć. I trzy owcy. Raz, dwa, jeszcze jedna. Idealnie. Mam? Mam trzy wełny, okej. Tak, a więc yy, cóż, musimy szukać miejsca gdzieś tak yy, w miarę na, tak jakby nasz obóz. Zacznę budować się tutaj, a kiedy powiecie już, powiecie, no w następnym odcinku będziemy już szukać miejsca, w którym będziemy się budować. Tak. Ja wydobędę trochę tego kamyka, tak właściwie nie trochę, a pół staka. Zrobimy sobie takie ujście w górę, do góry. Tak, nie wiem jak to powiedzieć. W środek góry. O, tak można to fajnie powiedzieć. No. Cóż, co jeszcze mam powiedzieć? Mam takie pewne pytanie, czy chcielibyście, żeby były jakieś y, też teksturki? Ponieważ ostatnio dowiedziałem się, że w Minecrafcie pojawiły się trzy D teksturki, które jedne tutaj mam, ale są strasznie wymagające i nie wiem, kiedy, jeżeli będę ich mieć i, i kiedy będę nagrywać to, czy mój komputer jakby zniesie to. Ale mam nadzieję, że tak. Ile już mam tam kamyka? dwadzieścia pięć. No jeszcze troszkę, jeszcze tą ścianę. I jednak będziemy musieli zmienić shaderki, ponieważ jak widzicie pojawiają się takie oto bugi ze światłem.
Coś tam porobimy. Jeszcze pobawimy się. Możecie podsyłać y, te nazwy shaderów, które chcecie. Ponieważ możemy być na tych, możemy być na Zeus, Zeus, czy jak to się nazywa. Tak, tak. Dalej będziemy potrzebować... Fuck. Nie ten crafting. Deski. Robimy sobie piecyk od razu. Oczywiście wszystko od podstaw. No, może być. Tak, szybko przytopmy drewno. Zapomniałem, że będziemy potrzebować... Jak to się nazywa, kurde, pochodni właśnie. Dla światła. I... O, tak, tak o można zrobić. Wszystko pięknie, ładnie. Dalej, co jeszcze? Myślę, że potwory będą tutaj wchodzić, to jeszcze tak o zrobimy. Mm, no i tyle, po prostu mam takie wejście, przytopiło się tak bardzo ładnie. I tworzymy sobie pochodnie na światło. Tak, jeden węgielek, pięknie, ładnie. Właśnie te shaderki są fajne, ponieważ w nocą pochodnia sama się świeci, widzicie? Mam pochodnie? Nie mam pochodni. To nie, to nie jest Dynamic Lights, ponieważ świeci też pod wodą, tak. Postawimy tutaj sobie. Jeden postawimy tutaj i... Aha. Blok tutaj. Tak o. Dobrze, dobrze. Od razu zróbmy wszystkie potrzebne rzeczy, czyli oczywiście łóżko oraz y, skrzynia. Czekajcie, zróbmy... Tak właściwie zróbmy jedną wielką skrzynię. Tak, okej, raz, dwa. Dalej, tutaj wełna. Mamy łóżko, łóżeczko. Skrzynkę rzucimy sobie tutaj. I cóż, myślę, że zrobimy więcej tych płotków. Jednak nawet y, pierwszy te to nie będzie bardziej na wygląd. Y, jeszcze bym chciał ogarnąć, jak wygląda miejscowość, w której zamieszkaliśmy. To wez, y, wejdźmy tutaj na tą górkę i ogarnijmy wszystko, co się dzieje dookoła nas. Może gdzieś będzie y, ten, jakaś budowla. O! O! O, proszę Państwa. Mamy, a więc mamy wioseczkę. Bardzo ładnie. Zabieramy nasze rzeczy i idziemy do tej wioski. Zapytać dlaczego? No bo mieliśmy tutaj ten. Tak, przecież zamieszkamy tutaj. E, no nie tutaj zamieszkamy, tak, a ogólnie na sawannie. Ale zabieramy nasze rzeczy i ruszamy do wioski. Dlaczego? Ponieważ w wiosce możemy... No i zdobyliśmy achievement, fajnie. W wiosce będą dużo fajnych rzeczy. Mam nadzieję, że mogą być diamenty, proszę Państwa.
Fuck, zawsze E, przyzwyczajenie. dwadzieścia jeden węgla, emerald, o, ładnie. sześć emeraldów ten. Y, ziomek, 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 jesteś nam bardzo potrzebny. Jesteś taką osobą, która jest po prostu niezamienima. Dobra, więc kontynuujmy. Tego oto pana musimy bardzo chronić i oraz cenić. Ziomek, zostajesz tutaj. I ogarnijmy, co masz. O, no proszę. Zobaczcie, jaki hojny datek dostaliśmy. Tak, to będzie nam też potrzebne, żeby się nie zmarnowało. A może jest tutaj jeszcze drugi kowal? Byłoby świetnie. Nie ma. Ale tutaj zauważyłem takie oto miejsce. Takie fajnie, fajnie tak to jest zrobione. Nie, jednak tam nie będziemy się budować, ponieważ myślałem, że może będziemy tam się budować. Może na razie zagospodarujmy jakiś ten domek, czy nie? Nie, niech sobie radzą sami. A my sobie pójdziemy, zbudujemy w tym oto miejscu nasz punkt bezpieczeństwa, tak jakby. Mam nadzieję ogólnie, że czy mnie słychać. Tak, czyli dwie kratki. Myślę, że już będę kończyć, ponieważ słońce zachodzi. Oczywiście to nie będzie seria, na której wszystko będzie ro-, będę, będzie. Wszyst-, wszystko będę robić sam na odcinku. Będę z-, poza odcinkiem też eksplorować i zbierać głównie surowce, takie jak drewno albo cobblestone. Ponieważ to, jak zauważyłem sam oglądając, nie jest aż takie mega ciekawe. No cóż, to chyba wszystko na ten odcinek. Ja zabieram się do kopania i zapraszam was do, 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 no gdzie? Jak myślicie? Oczywiście do następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.